To, że Państwo nie są lękliwi, to nas ogromnie cieszy, to, że się Państwo wykazują taką odwagą, żeby się tutaj zgromadzić. Ja w ogóle myślę, że odwaga, obok słowa czułość, to jest drugie takie słowo klucz dzisiejszego wieczoru. My będziemy je sobie tutaj odmieniać przez rozmaite przypadki za chwilę. Ta odwaga, słowo odwaga nam się odrobinę zdewaluowało ostatnio. A powraca chyba najczęściej w kontekście fotografii, ale bynajmniej nie fotografii frontowej, tylko czyta się, że dama ta czy inna jest niesłychanie odważna, pokazała odważne zdjęcie, więc człowiek sięga do tych fotografii i myśli, że zobaczy damę na barykadzie w Aleppo, a tymczasem ona ma po prostu dekolt do pępka. Ja oczywiście wiem, że w dzisiejszych czasach nowej pruderii posiadanie dekoltu do pępka jest ryzykowne i nasi samozwańczy święci obrońcy moralności mogą za kamienie chwytać, ale my tutaj przywrócimy słowu odwaga właściwą proporcję, mam nadzieję. To znaczy porozmawiamy też o odwadze i jako sytuacji, w której podejmujemy ryzykowne decyzje, w której bardzo wysoko stawiamy sobie poprzeczkę, w której porywamy się na przedsięwzięcia zgoła niemożliwe.